Witajcie kochani! Zwiedzając Hogsmeade w grze Hogwarts Legacy, pomyślałam sobie, że zrobię dla Was odcinek opowiadający właśnie o tej magicznej wiosce, włączając w to sklepy, które się w niej znajdują oraz ich asortyment. Jest tego dosyć sporo, także materiał będzie podzielony na dwa bądź trzy odcinki. Mam nadzieję, że tego typu film przypadnie Wam do gustu. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie. Hogsmeade to czarodziejska wioska położona w Szkocji w pobliżu Szkoły Magii i Czarodziejstwa w Hogwarcie. Jako jedyna w całej Wielkiej Brytanii jest zamieszkana wyłącznie przez czarodziejów i czarodziejki. Wioska została założona po dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez Hengista z Woodcroft, który został wypędzony z domu przez mugolskich prześladowców. Po założeniu wioski Hengist postawił przed nią drewnianą tabliczkę z napisem Witamy w Hogsmeade. Tabliczka uwzględniała liczbę ludności, która na tamten moment wynosiła jeden, gdyż na początku mieszkał w niej jedynie założyciel. Z czasem do wioski zaczęli przybywać czarodzieje. W tysiąc sześćset dwunastym roku, gdy doszło do buntu goblinów, gospoda w Hogsmeade była siedzibą czarodziejów podczas konfliktu. Najprawdopodobniej była to gospoda pod świńskim łbem. Jeżeli chodzi o obecny wygląd Hogsmeade, jest to wioska, w której praktycznie nie ma pustego miejsca. Cała jej powierzchnia jest całkowicie zabudowana. Na każdym kroku można znaleźć przeróżne sklepy magiczne, domy i gospody. Wygląda cudownie zarówno latem, jak i zimą. Jednak zimą wygląda szczególnie pięknie, podczas gdy warstwy śniegu pokrywają wszystkie dachy przyozdobionych zarówno w środku, jak i na zewnątrz budynków. O tej porze roku wszędzie można dostrzec udekorowane choinki, światełka i inne przeróżne świąteczne dekoracje. Uczniowie Hogwartu mogli odwiedzać Hogsmeade, lecz dopiero od trzeciej klasy. Oczywiście trzeba było mieć wypełniony formularz pozwolenia podpisany przez rodzica bądź opiekuna. Osoby bez pozwolenia również mogły odwiedzić Hogsmeade, jednak wiązało się to ze złamaniem szkolnego regulaminu. Istniało kilka tajnych przejść prowadzących z Hogwartu do konkretnych miejsc w Hogsmeade. Jedno z przejść znajdowało się na trzecim piętrze Hogwartu za posągiem jednookiej garbatej wiedźmy. By je otworzyć, trzeba było stuknąć różdżką w tył posągu i wypowiedzieć zaklęcie ujawniające ukryte przejścia – Dissendium. Po otwarciu trzeba było przejść przez garb posągu i zjechać w dół po kamiennej zjeżdżalni. Następnie po wylądowaniu należało iść ciemnym, wąskim korytarzem przez około godzinę, zanim pojawiły się schody prowadzące w górę. Na końcu schodów mieściła się klapa prowadząca prosto do piwnicy Miodowego Królestwa. Przejście to zostało odkryte w tajemniczy sposób przez Jamesa Pottera, Syriusza Blacka, Remusa Lupina i Petera Pettigrew, którzy oznaczyli je na słynnej mapie Huncwotów. Było używane również przez Freda i George'a Weasleyów, którzy w późniejszym czasie odnaleźli mapę, a następnie zdradzili Harry'emu, w jaki sposób można dostać się potajemnie do Miodowego Królestwa.
Kolejne sekretne przejście znajdowało się przy bijącej wierzbie i prowadziło do wrzeszczącej chaty. Przejście to zostało zbudowane dla Remusa Lupina, aby zapewnić mu bezpieczne miejsce podczas przemian wilkołaka. Do tunelu można było się dostać, unieruchamiając wierzbę. By to zrobić, trzeba było szturchnąć odpowiedni sęk na pniu drzewa. Trzecie przejście znajdowało się w pokoju życzeń. Prowadziło do gospody pod świńskim łbem. Wyjściem był portret Ariany Dumbledore, który znajdował się na drugim piętrze gospody. Zostało odkryte przez przypadek przez Neville'a, który był głodny. Z tego powodu pokój życzeń ukazał mu przejście do gospody, w której mógłby się najeść. W późniejszym czasie zostało użyte przez uczniów, którzy zamierzali walczyć w obronie Hogwartu. Byli to między innymi Harry, Ron, Hermiona, Luna, a także Dean Thomas. Tunelem była również przeprowadzana ewakuacja dla młodych czarodziejów i dla tych, którzy nie chcieli walczyć. Kolejne przejście znajdowało się za lustrem na czwartym piętrze. Fred i George Weasley używali tego przejścia do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Po tym czasie zostało zasypane. Istnieją również cztery inne przejścia. Niestety wie o nich Filch. Nie wszystkie prowadzą do Hogsmeade, choć większość z nich prawdopodobnie tam prowadzi. Mimo wszystko nikt z nich nie korzystał, gdyż były pilnowane przez Filcha. Jedno z takich przejść znajduje się za posągiem Grzegorza Przymilnego. Sklepy znajdujące się w Hogsmeade. Miodowe Królestwo, sklep u Darwisza i Bagnesa, sklep Zonka, sklep Scrivenshafta, sklep odzieżowy Gladraga. Gospody to Pub pod Trzema Miotłami, Gospoda pod świńskim łbem, Herbaciarnia u Pani Puddifoot. Inne znane miejsca: Wrzeszcząca Chata, Sowia Poczta, Stacja kolejowa Hogsmeade. Teraz zajmiemy się opisem i asortymentem każdego z miejsc. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam szczegółowo o Miodowym Królestwie, a w kolejnych materiałach przedstawię pozostałe miejsca. Miodowe Królestwo to cukiernia położona w centrum Hogsmeade. Została założona w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku. Jej właścicielami są Ambrozjusz Flum i jego żona. Słynie z wyrobu najlepszej czekolady, ale można w niej dostać wiele innych przeróżnych łakoci. Wybór jest naprawdę spory i każdy czarodziej może znaleźć w niej coś dla siebie. Miodowe Królestwo należy do najchętniej odwiedzanych miejsc w Hogsmeade zarówno przez uczniów Hogwartu, jak i dorosłych czarodziejów. W cukierni z oczywistych względów zawsze panuje tłok, przez co ciężko się w niej poruszać. Sklep wypełniają półki zajmujące każdą wolną ścianę, a na nich rozstawiona jest ogromna ilość przeróżnych smakołyków. Znajdują się tu trzy działy: czekoladowe wyroby, niezwykłe smaki oraz efekty specjalne. W każdym z nich mieszczą się słodycze odpowiadające danej kategorii. Poznajcie ofertę Miodowego Królestwa, obok której nie przeszedłby obojętnie żaden czarodziej i czarodziejka.
Bat's Blood Soup to zupa z krwi nietoperza, która jest ciemnoczerwonym syropem. W Miodowym Królestwie znajduje się duża misa wypełniona tą cieczą, w której klienci mogą maczać różne słodycze. Charm Choc to jeden z rodzajów zaczarowanych czekoladek. Choco Loco, czyli kolejny rodzaj czekolady sprzedawanej w Hogsmeade. Nazwa produktu wzięła się od słowa loco, co po hiszpańsku oznacza szalony lub szaleństwo. Cukrowe pióra to delikatne słodycze z waty cukrowej, które wyglądają jak prawdziwe pióra, co daje przewagę uczniom, którzy mogą ssać je potajemnie na lekcji, sprawiając wrażenie, że zastanawiają się nad tym, co mają napisać. Czaszki z galarety. Jak sama nazwa wskazuje, są to galaretki w kształcie czaszek. Czekoladowe kociołki. To bombonierka z czekoladkami w kształcie kociołków nadziane ognistą whisky. Opakowanie tej bombonierki podarowała Harry'emu Romilda Wayne, do których dodała eliksir miłosny. Finalnie zjadł je jednak Ronald Weasley. Czekoladowe szkielety, czyli czekoladowe figurki przypominające szkielety. Czekoladowe żaby. Są to popularne przysmaki w kształcie żaby. W każdym opakowaniu znajduje się kolekcjonerska karta przedstawiająca słynną czarownicę lub czarodzieja. Składają się w siedemdziesięciu procentach z kroakoa, czyli magicznej substancji pozwalającej czekoladkom zachowywać się jak prawdziwe żaby. Dyniowe paszteciki. Są to kruche ciasteczka z nadzieniem dyniowym. Dyniowy mus to gęsty gazowany napój o smaku dyni. Fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta to bardzo popularne w świecie czarodziejów cukierki w kształcie fasolek. Są dostępne w dosłownie każdym możliwym smaku. Przykładowe smaki to czekolada, truskawka, mięta pieprzowa, marmolada. A do tych mniej smacznych należą szpinak, wątróbka, flaki, woskowina czy wymiociny. Przed zjedzeniem nie da się określić, jaki smak będzie miała dana fasolka. Fasolki zostały stworzone przez Bertiego Botta, który pierwotnie chciał zrobić smaczne cukierki. Przez przypadek jednak do składników wpadła mu brudna skarpeta. To zainspirowało go do stworzenia cukierków wszystkich smaków, zarówno tych dobrych, jak i niezbyt smacznych. Gały czekoladowe, czyli czekoladowe kule z dużą ilością nadzienia truskawkowego i gęstej śmietany. Kandyzowane ananasy, czyli kawałeczki ananasa gotowane w syropie cukrowym i pokryte kryształkami cukru. Karaluchy w syropie to słodycze w kształcie orzeszków ziemnych przygotowane z karaluchów, dostępne między innymi w smaku waniliowo-czekoladowym. Karmelowe muszki to karmelowo-czekoladowe cukierki w kształcie much. Kociołkowe pieguski, czyli czekoladowe ciasta z polewą, przypominają kształtem kociołek. Krajanka z melasy to rodzaj ciasta na bazie słodkiego syropu z melasy o smaku krówkowym.
Kremowe bryły nugatu, czyli wielkie okrągłe cukierki z miodu, cukru i posiekanych orzechów. Są sprzedawane na wagę. Kwachy. Na pierwszy rzut oka przypominają mugolskie lizaki, jednak są na tyle kwaśne, że wypalają dziurę w języku na wylot. Lizaki bewsztykowe. To lizaki o smaku krwi. Nie wiadomo, kto by się skusił na te pyszności, może poza wampirami. Lodowe myszy, czyli mrożone smakołyki w kształcie myszy, które powodowały, że zęby osoby, która je zjadła, zaczynały piszczeć i skrzypieć. Lodowe płatki śniegu. To rozpuszczające się w ustach płatki wyglądające jak śnieżynki. Lukrecjowe różdżki, czyli słodycze w kształcie różdżek wykonane z lukrecji. Miętowe ropuchy. To miętowy krem w kształcie ropuchy, który po spożyciu podskakiwał w żołądku. Motyle skrzydła w cukrze. Cukierki wykonane ze skrzydeł motyli, gorzkiej czekolady, mleka, cukru i kokosa. mister Spindle's Licorice Spiders, czyli lukrecje, które zaczarowano tak, by wyglądały jak żywe pająki. Musy świstusy to sorbetowe kulki, które sprawiały, że po zjedzeniu czarodziej lewitował parę centymetrów nad ziemią. Podobno jednym ze składników tego przysmaku były suszone żądła żądlibąka. A to dlatego, że ukąszenie przez to stworzenie powodowało taki sam efekt, czyli lewitację. Nietopiące się lody. Są to magiczne lody, które nigdy się nie topią. Owocowe żelki. O smaku przeróżnych owoców, robione z cukru i aromatów. Pieprzne diabełki. To czarne, miętowe cukierki. U osoby, która je spożyje, powodują efekt ziania ogniem. Pixie Puffs to czarodziejskie płatki śniadaniowe. Sprzedawane są w niebieskich opakowaniach, na których znajdują się chochliki z łyżkami w rękach. Różowe kostki lodów kokosowych, czyli kwadratowe kostki lodu o smaku kokosa. Samoczyszczące nici do zębów. To nici dentystyczne o smaku miętowym, które podczas ssania same czyściły zęby. Szok o czok, czyli cukierki z gorzkiej czekolady z dodatkiem chili. Sprzedawane są w opakowaniach o wadze stu siedemdziesięciu gram. Super guma do żucia Drublesa. To guma balonowa o smaku szalonej jagody, dostępna w wersji bezcukrowej. Niezależnie od czasu żucia gumy, nigdy nie traci swojego smaku. Można z niej również dmuchać balony, które nie pękają przez kilka dni. Ślimaki gumiaki to żelki wyglądające jak ślimaki. Tofi o barwie miodu. Złociste cukierki rozpływające się w ustach. Są odpowiednikiem mugolskiego tofi. Tooth Splinterin Strong Mints to miętówki powodujące uszkodzenia zębów. Wizaczok. Jedna z popularnych marek przepysznej czekolady. Wybuchające cukierki to kakaowo-kokosowe cukierki, które po zjedzeniu wybuchały w buzi. Miodowe Królestwo dostarcza smakołyki do pociągu Hogwart Express, które są rozwożone na wózku prowadzoną przez miłą starszą panią.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Kolejny film o sklepach w Hogsmeade powinien pojawić się na dniach. Jeżeli spodobał Ci się mój materiał i czekasz na więcej tego typu filmów, zostaw łapkę w górę i subskrypcję oraz podziel się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!